Jak myślę o twórczości Jerzego Nowosielskiego i twórczości mojej mamy Marii Pinińskiej-Bereś, to od razu mi przychodzi na myśl, że to byli artyści, którzy wierzyli w sztukę. Drugą cechą wspólną to jest dbałość o formę, a trzecią, bardzo widoczną dla każdego, to jest treść ich sztuki, która oscylowała wokół kobiety. Z tym, że mama oczywiście była kobietą, więc sięgała do swoich intymnych przeżyć kobiety i o tym robiła swoje prace. Natomiast Jerzy Nowosielski był mężczyzną, więc opowiadał o kobietach, jak on je widzi. Cechami charakterystycznymi twórczości mojej mamy są miękkość, lekkość, kolor różowy i sięganie do swoich przeżyć, do przeżyć kobiety, dziewczynki. Często mama właśnie opowiadała o różnych sytuacjach, które potem uwidaczniały się w jej twórczości. Nazywam się Bettina Bereś. Jestem malarką, hafciarką, ceramiczką, graficzką, ogrodniczką, zajmuję się psami i jestem córką Marii Pinińskiej-Bereś i Jerzego Beresia.